Siema ludziska. Nie ma filmów, bo nie mam laptopa. No i golda. Mogę wam Ironmecha nagrać z, bot, z botami. Jutro, pojutrze, po... Kto wie. Dzisiaj na pewno nie będzie kolejnego odcinka. A bo też mogę wam nagrać. Plants versus. Zombies. Minigierki, bo już przeszłem grę dwa razy. Coś, coś wam mogę nagrać. Um, nie wiem. Chyba jak słyszycie to to sorki. Sąsiedzi się jacyś nowi wprowadzili i krzyczą, czekają się. Hmm. Muszę po rurach walić, żeby, żeby się uspokoili. Dobra, to chyba na tyle. Nie wiem, czy jeszcze wam coś czymś powiedzieć. Tak, nagrywam to z telefonu. Z telefonu. Moje filmy pewnie są gówniane. Sorry za taki wyraz. Słownictwo takie inne. Mm, ale kamery nie będę kupował, bo... Czemu ja w ogóle tak cicho mówię? Dobra, kamery nie będę kupował. Nie mam pieniędzy. <laughs> Nie, nie, nie chcę mi się kupować w ogóle. Jak będę miał więcej lajków i subów, to może kupię jakiś lepszy i będę nagrywał na kompie na przykład. G T A pięć też. Um, H jeden Z jeden na przykład. Nie wiem, co tam, nie wiem, co tam by jeszcze nagrywać. Więc do usłyszenia. Do następnego razu. Narka.